Ach, ciągle siedzę przed tym komputerem i oglądam tego farminga u Kadora. Może trzeba by było wyjść na dwór. Co? Farming w prawdziwym życiu? Tak, farming w prawdziwym życiu. Rozpoczynamy nową serię, która będzie się toczyła w farmingu na mapie Felsbrunn. I piszcie komentarze. Kurde, trochę głośno. Piszcie komentarze, jakie kupować ciągniki, bo też będę się z was słuchał, chyba że ciągnik mi się nie spodoba, to go nie kupię. Na początek w pierwszym odcinku może zrobimy żniwa. Jak ktoś jeszcze nie grał farminga, to może obejrzeć sobie ciągniki teraz. Taki fajny New Hollandzik. Dostajemy na początku kombajn. Tak on brzmi. I tak wygląda w środku. Tu mamy Fendta, Faworit. Tam też stoi Fendt. I tutaj Fiat. Tak on brzmi. Tak wygląda. Dobra, więc przejdźmy do tego, na co czekaliśmy, czyli do żniw. Pięknie rozkładamy kombajn. A, zapomniałem. Jeszcze tutaj zatrudnimy pracownika, żeby nam szybko skultywatorował pole. Nie puszczaj obciążnika, tylko kultywator. Dobra. Włączamy pracownika i lecimy. To pole chyba nie jest nawiezione w ogóle. Tak. To i to pole nie jest nawiezione wcale. Niektóre pola są nawiezione w 100%, a niektóre wymagają wapna. Na tej serii będę używał takich ustawień.
Dobra. Ceny są tutaj za soję nie są dosyć dobre. Ja na moim prywatnym serwerze miałem cenę 2800 i myślę, że będę sprzedawał po około 2700. Ale rzepaku mało dostaliśmy. Ale za to w soi trochę więcej. Więc no wyrównało się. Tu widać, jak spada pszenica do zbiornika. Tu fotel mi się podoba. Dobra, nie potrzebujemy słomy. To ustawmy nasieczkę. I mam wersję Farminga Platinum. Czyli mam wersję Farminga, na której są wszystkie dodatki premium. I tu jest dodatek Alpine, tu Claas. Tutaj w kombajnach też jest Claas. Więc będziemy grali na takich sprzętach. Modów raczej nie będę pobierał. Chyba że jakieś siewniki, kultywatory i takie rzeczy. Albo rozrzutniki nawozu, bo na farmingu mamy mało rozrzutników nawozu. Tylko 4. Jak ktoś kupił ten dodatek, to ma jeszcze czwartego. Ale ja raczej nie będę użyła tego Kvernelanda. Jak już to tego Kuna. Albo Bredalki. Możecie poprzyglądać się animacji wciągania zboża do headera. I wyszła 22. Ja będę się starał kupić 22 i ją nagrać, bo nie ukrywam, jestem fanem farminga od wydania 19.
Niektórzy to od samego początku farminga cisną w niego. Naprawdę szanuję, że im się to nie nudzi. Mi 19 się już trochę znudziła, ale jak nie będę miał 22, na razie to będę cisnął w 19. Dobra, możecie w komentarzach napisać, jaką serię byście woleli. Z Farminga, z Robloxa czy z Minecrafta? Mi szczerze najwygodniej by się nagrywało Farminga, bo bym nie musiał tam używać montażu, a program do montażu mi się zaciął trochę, więc słabo. Chyba że nie chcecie filmów z montażem, to mogę nagrywać Robloxa i Minecrafta też. Będę starał się robić streamy po szkole i ogólnie będę starał się być aktywnym na YouTubie. Nie to co wcześniej, że nagrywam i przerwa na parę miesięcy. Teraz to się nie będzie zdarzało. Mam taką nadzieję przynajmniej. Dobra, już trochę pomóciliśmy tego zboża, ale jeszcze długa droga przed nami. Niestety, niestety. Dobra. I moje filmy nie będą jakieś ekstra długie. Może gdzieś po 30 minut, może 40 max. Takie filmy typu zajmowanie się zwierzętami, czy rozsiewanie nawozu, bądź wapna będą trochę krótsze, bo nie chcę was przynudzać. Możecie napisać, czy chcecie odcinki z rozsiewania wapna, nawozu, czy to po prostu zostawić. Na razie te pierwsze może 10 odcinków, może trochę mniej, będę nagrywał wszystko, co się dzieje na mojej gospodarce. Chyba że to będzie jakaś seria żmudna praca, to wtedy tego nie nagram.
Możecie napisać w komentarzach, czy się stęskniliście trochę za mną. Bo no trochę długo mnie nie było na YouTubie. I zostawiajcie łapki, bo jak będą 3 łapki w górę pod tym filmem, to zacznę robić nowe serie. A jak nie chcecie nowych serii, tylko zostawicie łapkę, to po prostu możecie napisać w komentarzach, że farming wam się podoba i chcecie to. Bo jeżeli będzie farming, Roblox i Minecraft na moim kanale, to będą się pojawiały trochę rzadziej. A jeżeli będzie tylko jedna gra albo dwie, to będzie ona się pojawiała często. Dobra, tutaj pracownik za niedługo skończy kultywatorowanie i myślę, że na razie to chyba wypożyczę rozrzutnik nawozu, bo nie mam aż takiej liczby funduszy, żebym mógł sobie pozwolić na taki wydatek, bo to jest trochę duży wydatek. Na przykład takie 20 tysięcy, 24 tysięcy, albo nawet po 40. Więc ja nie chcę tak kasy wydawać na początek. Na razie chcę kupić może jakiś nowy ciągnik czy coś. Ale z pewnością kupię nowy kombajn. I żebyście się nie zdziwili, to nie będzie rozstrzelmasz ani Massey Ferguson, tym bardziej nie Bizon, tylko ten Dominator. Kupię sobie tego Dominatora, ale to kiedyś na odcinku. Kiedy już zarobię do tego Dominatora. Ile ten kombajn w ogóle kosztuje? Tak, żebym go sprzedał. Mało. Nie no, myślę, że z około 90 tysięcy da przy sklepie. Prawie bym ten zapomniał. Ale dobra.
Więc tak. Odcinki z farminga będą się pojawiały, mam nadzieję, że codziennie. Jeżeli nie będę miał czasu codziennie, to myślę, że 3 razy w tygodniu szkolnym się pojawi. Bo w weekendy będę chciał robić streamy, żeby z wami trochę pogadać. Dobra, pracownik tutaj ostro ciśnie. Więc tak. Myślę, że jeden zbiornik zrobię kombajnem i dalej puszczę pracownika, bo nie chcę robić całego odcinka ze żniw, bo to by było trochę nudne. Może wykona się jakiś kontrakt. Tu, aha. Jednak się nie wykona kontrakt. Bo albo za mała cena, albo za dużo. Dobra, za chwilę napełnimy już pierwszy zbiornik. I myślę, że po pierwszym zbiorniku pojedziemy sprzedawać rzeczy z silosa, które dostaliśmy na sam start. Za to oczywiście dostaniemy pieniądze. To takie niemałe. Dobra, tutaj ostro Fendt ciśnie na drugim polu. Ogólnie to ja mam farminga już od roku chyba. Chyba tak, od roku. Bo dostałem farminga mniej więcej jak wyszedł dodatek premium do farminga. Znaczy, jak wyszedł dodatek Claasa, żeby był Claas w premium, to wtedy postanowiłem, że chcę dostać farming. I dostałem.
Dobra. Nie będę go podłączał do siewnika, tylko podejdę do Fiata. Fiata pojedziemy też sprzedać od razu, bo po co mi taki mały ciągnik? Tu pojedziemy, opróżnimy. Po co ja jadę? Skoro mogę zrobić tak, escape, na mapę, resetuj i resetuj. Wymaga wapna, więc chyba już wiecie, co będzie w kolejnym odcinku. O, i pięknie, ładnie tutaj sypie. Dobra, słonecznika też dostaliśmy niemało. Ale co mnie dziwi, dostaliśmy prawie najwięcej soi. To mnie oczywiście bardzo cieszy, bo soja jest najbardziej opłacalną uprawą w grze. A na drugim miejscu rzepak. Dobra, więc tak, co możemy sprzedać? Myślę, że sprzedamy soję na młyn zbożowy. Młyn zbożowy jest tutaj. Ja drogę znam na pamięć, więc zabieramy soję i lecimy na młyn zbożowy. Cyk, soja. I lecimy. Ale tu trzeba zatrudnić pracownika. I już możemy jechać.
Jak widzicie, są w farmingu kierunkowskazy. Awaryjne też są. I pewnie się zapytacie, pod jakimi klawiszami to jest. To jest pod jedynką, tylko że po prawej stronie klawiatury jest taki panel z liczbami i tam jest pokazane. Pokazane są te liczby. Więc zobaczymy się, jak ja dojadę. Myślę. Dobra, jednak nie poznałem terenu, już jesteśmy bardzo blisko. Jak myślicie, ile dostaniemy hajsu za taką przyczepę pełną soi? Ja myślę, że prawie 30 tysięcy. Takie 29. 28. Ładnie, ładnie, nie powiem. Jedziemy na farmę. Załadować kolejny ładunek na przyczepę. Zobaczę, co my możemy załadować. Co jest tak w cenie? Może rzepak, port południowo-wschodni. Tu możemy się przejechać z rzepakiem. Jeszcze na port południowo-wschodni.
Bierzemy rzepak i jedziemy. Ale jeszcze po drodze do portu zajdziemy na sklep, bo z tego co widzę, to mój pracownik zaraz skończy pracę i odzyskam mój kultywator. Więc tak, za chwilę wybija 10 w farmingu i o 10 sprzedajemy nasze ciągniki. W sumie to jeden ciągnik. I tak, kiedy on skończy? Dobra, w tym czasie możemy wsiąść do Fiata i już siewnik zawieźć do punktu sprzedawania. Sprawdźmy, jak sobie radzi pracownik. Okej, zrobił małego omijaka. Nie, czekaj, co on robi? I teraz właśnie nagrywamy pracowników farmingu. Super. Pracownik spisał się na medal. Okej, tylko że nie widzę kultywatora z ciągnikiem tam. A 20 potrzebuje wapna? Nie, tylko 19. Więc tak, pojedziemy tutaj. Odczepimy kultywator. Ale pojechał. Ale poleciał kultywator. O, i teraz kultywator resetuj.
Pięknie. Jedziemy odstawić kultywator do punktu sprzedaży. Cyk. Trochę krzywo. Trochę. Ale to nieważne. Dobra. Już możemy iść tutaj i sprzedać Fiata, sprzedać kultywator i sprzedać siewnik. Mam już prawie 200 tysięcy pieniędzy na koncie i na tym filmie zdobędziemy 200 tysięcy, bo jedziemy teraz sprzedać rzepak i w kolejnym odcinku spodziewajcie się zakupu pewnego przedmiotu ważnego w farmingu, bo sprzedaliśmy ten przedmiot dzisiaj i jutro musimy go kupić. Wraz z drugą rzeczą, którą w tym odcinku sprzedaliśmy. Ja już sobie upatrzyłem tą rzecz i myślę, że wam zakup tej rzeczy się spodoba. Wiem, że tak nie jeździ się na rondzie, ale po prostu chciałem szybko dojechać. Dobra, powiem wam, co kupujemy jutro. Chociaż pewnie większość się domyśliła, to jutro w jutrzejszym odcinku kupujemy siewnik i ciągnik. Gdzie ja pojechałem? A to tu jest. Siewnik i ciągnik. Zobaczymy jeszcze, ile dostaniemy za to. 20 tysięcy. Więc tak, siewnik to będzie oto ten siewnik Väderstad i ten ciągnik marki Stara.
Zawita na naszej gospodarce. I oczywiście też inne ciągniki zawitają na naszej gospodarce w przyszłości. Ciekawe, czy byśmy wzięli takiego New Hollanda. Mi się on podoba. Mogę kupić case'a zamiast starej. <laughs> Zamiast starej. Zamiast tamtego ciągnika. I 261 koni. 261. Prawie tego Horscha było dźwignął. A dziwne. Więc tak, ja kończę film i widzimy się w kolejnym odcinku już jutro. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!